Znowu Miki, przywitaj się. A dzisiaj będą przygotowania do turnieju. O właśnie tego, który się zacznie za 50 minut. Nie, sorry, ale nie. <laughs> Ale będziesz mógł oglądać i komentować turniej. Proszę pana. Kie. Zaczynamy rozgryweczkę, mordeczko. Mordeczko. Nie! Akurat to są prawa autorskie, nie śpiewaj, bo to są akurat już prawa autorskie. Aha, wygraliśmy! Widzowie! <laughs> Nie! Przygotowywania do turnieju! Nie, weź gotowość, weź gotowość. Widzowie niekiedy będą lagi na turnieju. Będę miał 106 pingu mam na turnieju będę. Kiedy mogę mieć takie szaleństwo właśnie z internetem. <laughs> Nie wiem. Nie, byśmy mogli grać. Ja mam dwóch znajomych. Trzymałem piątkę. Nie! No czy ty zrobiłeś samobuja? Czekaj. Strzeliłeś! Nie, chyba nie. Ej, gość to próbuje zrobić jakiegoś flika dobrego, ale mu jakieś gówienko wychodzi. Nie, ten gość, przeciwnik. Ej, o nie, mam lagi, kurde. Cześć. Ale to były dwa fejki. Fejki. Widzowie jednak nie będą. Widzowie jednak nie będzie przygotowań. Widzowie jednak chyba nie będzie przygotowań. Wiecie? Jednak nie będzie przygotowań, widzowie, przez to. Znaczy będą przygotowania na live, wiesz dlaczego?